Dzień dobry. Ruszamy nad nasze morze, na zatokę. Ale zakaz mamy, o kurde. <laughs> Zobaczymy, czy belona bierze w naszych rejonach. Pogoda niezbyt ciekawa.
Będzie słabo.
Może być słabo. Strasznie wieje, bynajmniej tak słychać. No ale to trzeba popróbować. Zobaczymy. Może coś się uda wyhaczyć. Dobra, lecimy. No i lipa. Patrzcie, jakie fale. Nie ma fal podobno. <laughs> Nie no, belona nie będzie brać na takie. Takie bałwany aż się robią normalnie. Tragedia. Tak to jest, jak się w tygodniu pracuje. I w tygodniu jest pogoda. Nie wiem, pomyślimy coś. Tyle kilometrów przejechać i nic. To gdzie indziej może połowimy. Zobaczymy. No ja się nałowił belon.
Ja. Już wyskakują aż.
Ledwo co żeśmy weszli, to żeśmy przyszli i tyle. Ja pierdzielę. No nie, jedziemy zobaczyć gdzieś w inne miejsce. Może okoń będzie brała, albo coś innego, boleń.
Gdzie nie jesteśmy przygotowani, ale...
Nie, w ogóle. <laughs> Idziemy improwizować. No ale co zrobić? Życie. Kuźwa, jaka rzeźba. Ty też, Jac?
No ja już tam zaraz.
Ja mam coś takiego, że ja będę próbować okonia złowić, a Jac będzie próbował złowić co?
Ja nie, ja normalnie sobie, wiesz... Wszystko.
Wszystko.
U mnie nie ma, kurde, limitu, że...
Takie paprochy, ja okonia. O.
Jakbym powiedział...
Intensa od najlepszej firmy Jackson. Będziemy próbować. No mam takie paprochy i pozmieniałem troszkę wędkę i przypon na wędce i będziemy próbować.
O, woblerki boleniowe, którymi myślę, że okoń też nie powinien zgardzić.
No ja specjalnie kupiłem na tą okazję, że na belony trzy blachy, takie 3 czy 4 nawet. I niestety lipa, ale słońce wychodzi, Jac.
No.
Może coś się zmieni. Może przestanie wiać.
No ale to wiesz, wiać może przestać, ale zaraz fala nie ustanie.
Zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, lecimy tutaj. Ha, pierwszy rzut. Gdzieś tam poleciało.
O kurde.
Co? Branie? Uważaj na kamienie, nie? Bo tutaj kamienie dość mocno.
Ja chyba właśnie zahaczyłem o coś tam.
Jeszcze raz powiedz, jak to się nazywa?
Trudna nazwa.
<laughs>
I tu nawet ten krętlik się kurde przyrdzewiał do tego.
No. Taka mała, fajna. No konia. Elegancka.
Jest średnie to na okonia.
Czemu? A jakie chcesz okonie łapać?
Duże.
No. No to musi być duża przynęta, jak chcesz duży ten.
Nie wiem nawet gdzie wylądowało. Może na drugim brzegu. <laughs>
No. Nic nie bierze, nic kompletnie. To nie ta pora. Zimno. Nie ma tu okonia. No bynajmniej nie chcę brać na te przynęty, co mamy. Że dzisiaj będzie dzień bezrybny. Chyba że skupimy ryby po drodze.
O właśnie. Ty! A nie, nie przejechaliśmy jeszcze tego.
A, jeszcze nie przejechaliśmy. Czyli całkiem możliwe, że ryby będą.
Ryby będą na pewno.
Wędzone nawet. <laughs>
Jakąś kupię sobie rybkę.
No, ja bym też sobie coś zjadł takiego wędzonego. Zobaczymy, na powrocie zajedziemy do takiej fajnej wędzarni. No nic, kompletnie, kuźwa, nawet drasnąć nie chcę.
Nie, założę.
No taka mała przynęta, taki, ile to tam ma, 5 cm, nawet nie 5, no coś koło tego. I nic nie chce. Nawet ugryźć. Nawet żeby ogonem tylko mytnęło, żebym wiedział, że te ryby są tam.
No wiesz, tu ogólnie te sztuczne przynęty, one zawsze miały tak trochę, wiesz, z lekka wyrąbane, nie?
Nie, no tam na takie paproszki tam coś, o, coś takie, wiesz. Może nie jakoś tam brały jedna za drugą, no ale coś tam gryzło, to nie można mówić, że nie.
Nie, łowiliśmy na robaki zawsze.
Nie, ja też na paprochy łowiłem i też były brania, nie?
Jo?
Tylko że no słabsze, nie? No teraz nie wiem, to nie ta pora. Za miesiąc może. Jak tam jadł dzisiaj było?
Zajebiście.
Znów zero. <laughs> Nie no, pogoda nie pozwoliła, żeby połowić belonę. Sami widzieliście, co tam się działo.
Może by jakaś się ślepa trafiła, ale to wątpliwe, to tam raz to męczarnia z tym rzucaniem, a drugie to, że belona odchodzi, nie będzie się szarpała z falą, nie?
No, dokładnie.
A tutaj też nic nie chce, po prostu nic nie chce. Żaden okonek. Sandacza tu nie można jeszcze łowić.
Ale nawet jakby było można, to i tak nie bierze. <laughs>
Sandacza nie można i szczupaka też nie można. Szczupak tu jest też od czerwca, nie chyba?
Nie, szczupak normalnie od maja.
Nie, chyba. Tak?
Tak, jo.
No już nie pamiętam, bo są wody morskie, to już się...
Nie, nie, szczupak normalnie tu jest od maja. Zawsze przynajmniej był.
A nie troszkę dalej?
Wątpię, żeby się coś zmieniło. Nie, bo jak my kiedyś w maju łowiliśmy, to co kontrolowali nas, to mówiliśmy, że na szczupaka i tak dalej.
Ja już nie pamiętam nawet.
Co my tam głównie za okoniem pływaliśmy. Co jeszcze miałeś też szczupaka jakiegoś tam nawet kiedyś tam.
Bo tutaj... No ale to ja właśnie okonia łowiłem. Miałem przynętę okoniową i złapałem szczupaka, nie?
Jo, ale ale szczupaki, o szczupaki można.
No mi się wydawało, że właśnie troszkę dłużej tutaj ten.
Nie, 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 na pewno nie.
No ale dobra, no nie pamiętam już tego. I tak nic nie brało, i tak nic nie brało.
No jo, my dzisiaj nawet zbytnio nieprzygotowani, no ale podejrzewam, że nawet jakbyśmy byli przygotowani, to wiele by to nie zmieniło.
<laughs> No. Co zrobić? Pogoda nas pokonała, ryby też nas pokonały, ale rybkę chyba dzisiaj zjemy.
Tak.
Chyba coś tam wleci. Jedziemy <laughs> coś kupić. <laughs> Na razie do następnego. My już nałowiliśmy. <laughs> Jest siateczka z rybami, także jest fajnie.
Aż normalnie ślina mi leci.
Czekaj, czekaj, ja zawiążę, bo mi jeszcze uciekną. <laughs>